Z okazji moich pięćdziesiątych urodzin chciałem sobie zrobić pięćdziesiąt lotów w tym roku.
Za problem walnąć pięćdziesiąt zlotów do Sokoła. Ucieszy się.
Nie, ja wiem, ale to wtedy jest bardzo budżetowo.
Cześć.
Ty, ale bolid młodzieży wiejskiej.
Adidaków nie ma.
Adidas.
No jeszcze nie mam, dopiero inwestuję.
Ja stary dziadek.
Podnieś ręce do góry, do góry łapy, do góry, odwróć się, odwróć się. I teraz zgaś.
Z podloną ręką. Mogę się drapać tylko w prawym uchu.
To miało przyjść jutro. Chyba mi gacie spadły. Zobaczymy wariant południowy. Nade mną coś nowego.
To wypuszczaj to podwozie bardziej. W dół łapy, w dół, w dół, w dół, w dół.
Mój dobroczyńca pożyczył mi glajty.
Też byś pożyczył.
Eee,
Chyba tak wstaje.
leniwiec.
Teraz to już klapy na
Dowód, że się dało.